Google pod presją Unii Europejskiej. Kara trzech miliardów euro i groźba rozbicia AdTech. Nowa technologia recyklingu. Nawet problematyczne P V C przestaje być przeszkodą. osiemdziesiąt milionów telefonów w Wielkiej Brytanii zawyło jednocześnie. Biedronka wprowadza kamery na parkingach. Komisja Europejska znów uderza w Google, oskarżając giganta o nadużywanie pozycji dominującej na rynku technologii reklamowej. Według Brukseli firma systematycznie faworyzowała własne rozwiązania kosztem konkurentów i wydawców, a rachunek za tę praktykę ostatecznie płacili konsumenci poprzez wyższe ceny i droższe subskrypcje. Tym razem kara jest rekordowa, prawie trzy miliardy euro. Komisja Europejska podkreśla, że to już trzecie poważne naruszenie ze strony Google w ciągu dekady i że samo nałożenie grzywny nie wystarczy. W tle pojawia się nawet scenariusz rozwiązania strukturalnego, czyli możliwego wydzielenia lub sprzedaży części biznesu reklamowego, aby zakończyć konflikt interesów. Google stanowczo odpiera zarzuty, twierdząc, że decyzja opiera się na błędnej interpretacji działania rynku. Firma uważa, że kara jest nieuzasadniona, a do tego zaszkodzi tysiącom europejskich przedsiębiorstw korzystających z ich usług reklamowych. Google zapowiada apelację i ostrzega, że zmiany wymagane przez Unię Europejską mogą osłabić przychody wielu wydawców i ograniczyć dostęp użytkowników do darmowych treści online. Sprawa nie kończy się w Brukseli. Podobne zarzuty wobec Google formułuje amerykański Departament Sprawiedliwości, a proces w tej sprawie już trwa. Co więcej, decyzja Komisji Europejskiej może stać się kolejnym punktem zapalnym w relacjach handlowych między U S A a Unią Europejską. Donald Trump, który wielokrotnie bronił amerykańskich gigantów technologicznych, już wcześniej krytykował unijne działania jako próbę osłabienia dominacji U S A w branży cyfrowej. Chociaż Google stara się bagatelizować problem, sprawa pokazuje szerszy trend. Big Tech nie działa już w próżni. Zarówno Europa, jak i U S A coraz wyraźniej podkreślają konieczność regulacji, które mają ograniczyć monopolistyczne zapędy korporacji i chronić konkurencję. W praktyce oznacza to, że złote czasy absolutnej swobody technologicznych gigantów dobiegają końca, a rynek reklamy online, od lat źródło ogromnych zysków, stanie się areną coraz ostrzejszych regulacyjnych starć. Naukowcy z Northwestern University opracowali przełomową metodę recyklingu plastiku, która może całkowicie zmienić sposób radzenia sobie z odpadami na świecie. Chodzi o nowy katalizator na bazie niklu. Dzięki niemu nie trzeba już żmudnie sortować plastikowych śmieci. Proces działa nawet wtedy, gdy różne rodzaje tworzyw są zmieszane.
Kluczowe jest to, że katalizator selektywnie rozkłada poliolefiny, czyli polietyleny i polipropyleny, które stanowią aż dwie trzecie plastiku produkowanego na świecie. Zamiast trafiać na wysypiska, mogą być one zamieniane w cenne oleje i woski, przydatne do produkcji na przykład paliw, smarów czy świec. Co więcej, katalizator radzi sobie nawet z P V C, które dotąd blokowało procesy recyklingu. Nowa metoda jest nie tylko skuteczniejsza, ale też tańsza i mniej energochłonna niż dotychczas stosowana piroliza czy mechaniczne przetapianie. Wydajność przewyższa wcześniejsze technologie nawet dziesięciokrotnie, a katalizator może być używany wielokrotnie. To odkrycie daje realną szansę, że w przyszłości nie będziemy musieli w domach tak rygorystycznie sortować plastikowych odpadów, a sam recykling stanie się wreszcie efektywny i opłacalny. Oczywiście droga od laboratorium do wdrożenia przemysłowego jest długa, ale jeśli technologia się sprawdzi, może być jednym z najważniejszych kroków w walce z globalnym kryzysem plastikowym. siódmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Wielkiej Brytanii doszło do wyjątkowego wydarzenia. O godzinie piętnastej czasu lokalnego, czyli szesnasta w Polsce, miliony telefonów w całym kraju jednocześnie wydały głośny, jednostajny dźwięk przypominający syrenę, trwającą około dziesięć sekund. Towarzyszyły temu wibracje, a alarm uruchamiał się nawet wtedy, gdy telefon był w trybie wyciszenia. W pierwszej chwili mogło to wywołać niepokój, jednak nie był to atak hakerski ani awaria, lecz zaplanowana akcja brytyjskiego rządu. Ogólnokrajowy test systemu alarmowego Emergency Alerts. Na ekranach smartfonów pojawił się komunikat wyjaśniający, że alarm jest jedynie testem i nie wymaga żadnej reakcji ze strony obywateli. Podkreślono, że w przypadku realnego zagrożenia należy postępować zgodnie z instrukcjami z wiadomości, aby zadbać o własne bezpieczeństwo i innych osób w otoczeniu. System działa w oparciu o sieci cztery G i pięć G, dlatego alerty trafiły do zdecydowanej większości z osiemdziesięciu siedmiu milionów telefonów w kraju. Rząd szacuje, że obejmuje to około dziewięćdziesiąt pięć procent urządzeń. Powiadomienia nie dotarły jedynie do telefonów korzystających z dwa G lub trzy G, wyłączonych bądź ustawionych w trybie samolotowym. Brytyjskie władze tłumaczą, że tego rodzaju testy są konieczne, aby upewnić się, że system zadziała w sytuacjach kryzysowych. Alerty alarmowe mogą ratować życie, umożliwiając szybkie przekazywanie istotnych informacji w nagłych przypadkach, takich jak gwałtowne burze.
Podobnie jak alarm przeciwpożarowy w domu, musimy sprawdzać system, aby działał, gdy naprawdę będzie potrzebny, podkreślał Pat McFadden, kanclerz księstwa Lancaster. Nie był to pierwszy test tej skali. Poprzedni ogólnokrajowy sprawdzian odbył się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i ujawnił liczne problemy. Część użytkowników otrzymała wiele wiadomości, inni nie dostali żadnej. Szacowano, że problemy dotyczyły wtedy około siedmiu procent urządzeń. Od tamtego czasu system był już używany kilkukrotnie w praktyce, między innymi podczas ostrzeżeń przed sztormami. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku alarmy trafiły do trzech i pół miliona mieszkańców w Walii, a w dwa tysiące dwudziestym piątym roku do około czterech i pół miliona osób w Szkocji i Irlandii Północnej. Obecny test miał potwierdzić, że w razie realnego zagrożenia, na przykład katastrofy naturalnej czy innego kryzysu, rząd będzie w stanie w kilka sekund powiadomić praktycznie cały kraj i dzięki temu uratować wiele istnień. Biedronka rozpoczęła testy nowego systemu parkingowego, który ma zastąpić tradycyjne biletomaty i papierowe bileciki. Pierwsze wdrożenie odbywa się we Wrocławiu, przy ulicy Bacciarellego, gdzie kamery automatycznie rejestrują tablice rejestracyjne samochodów oraz czas ich wjazdu i wyjazdu z parkingu. Dzięki temu klienci nie muszą pobierać biletów ani korzystać z parkometrów. Regulamin przewiduje dziewięćdziesiąt minut darmowego postoju, a po jego przekroczeniu nakładane są wysokie opłaty sto pięćdziesiąt złotych za pierwszą dobę i dwieście złotych za każdą kolejną. Przy czym maksymalna kara może sięgnąć trzech i pół tysiąca złotych. Co więcej, jeśli kierowca wyjedzie i wróci w ciągu piętnastu minut, czas postoju sumuje się. Dane właścicieli pojazdów operator systemu pozyskuje między innymi z Centralnej Ewidencji Pojazdów i Kierowców. Przedstawiciele Biedronki podkreślają, że rozwiązanie ma poprawić komfort klientów i uporządkować parkowanie przy sklepach, a o jego szerszym wdrożeniu, planowanym na sześć do ośmiu lokalizacji, zdecydują wyniki testów oraz opinie kupujących. System wzbudza jednak emocje, ponieważ wysokie opłaty za parkowanie przy dyskontach były już wcześniej przedmiotem interwencji U O K I K. Z drugiej strony nowe rozwiązanie może być postrzegane jako bardziej ekologiczne, ponieważ eliminuje konieczność drukowania tysięcy papierowych biletów parkingowych, co ogranicza zużycie papieru i odpadów. A wy co myślicie o takim systemie? Czy kamery na parkingach to wygoda i większy porządek, czy może przesada i zagrożenie dla naszej prywatności? Dajcie znać w komentarzach.